Heja, tu Nadia Nadia i dziś mam dla Was czwarty odcinek, to nie książka, więc zaczynamy. Chciałam też Wam powiedzieć, że dzisiaj mam specjalnie tak zaznaczone karteczkami. Oto jest pierwsze zadanie zaznaczone karteczką. To jest komentarz, wpisz myśli i udostępnij w miejscu publicznym. To ładnie wygląda. I kolejne zadanie to, to jest lista pomysłów, czym może być nie książka. Wymyśl własną wersję tego, jak mogłaby wyglądać. Tak, mamy różne opcje. No, także chyba możemy przejść już. A, i jeszcze chciałabym bardzo Wam podziękować za trzy subskrypcje, mimo że to trzy, to i tak zrobiliście coś. Ja jestem i tak tym zachwycona. No, także bardzo Wam dziękuję za te trzy subskrypcje, nawet trzy. Nawet trzy to jest coś wielkiego, więc dziękuję Wam bardzo. No więc przejdźmy do zadań. No, także przejdźmy do tego zadania. Jednak ja wymyśliłam to inaczej, czyli yy, weźmiemy sobie tak z mojego kanału całego komentarz, który ma najwięcej lajków. Wybrałam y, akurat już z jednego filmu, tego właśnie trzeciego. Tak? Trzeci to jest? Tak, trzeci. Także zejdźmy sobie na dół. Przepraszam, ale to trochę potrwa. Pomyślałam jednak, że weźmiemy wszystkie komentarze od Laury Meller, bo jest ich bardzo dużo. Także możemy je wziąć. Dobra, ze wszystkich moich filmików, także Laura napisała e, super. Tak nie wiem. Super. Dobra, super. Będzie numer jeden. Na razie numer jeden tam pierwsze lepsze. E, dalej. Jedziemy dalej. Na przykład z, z filmiku kota na drzwiach. Weźmiemy sobie, nie będę wam... No, słyszycie. Dobra. Dobra. E, nie będę tutaj tego filmiku pokazywać, tylko zjadę szybko i zobaczę komentarze. E, mamy. Super śmieszne X D H H. Ma akurat jednego lajka, więc fajnie. Bierzemy dwa. E, dobra. To ja to napiszę, a wy nie czekajcie. Okej, napisałam. Super śmieszne X D H H. No i kiedyś na pewno dopracuję tę stronę, już długo się nagrywa, więc dalej pojedźmy.
No, także zróbmy to zadanie. Zeszliśmy na podłogę, żeby było nam łatwiej. I weźmy numer jeden, pacynka. Cześć, jestem Władzio i jestem pacinką. Ajaja, ajaja. Także mamy jedno zrobione. Możemy sobie teraz zaznaczyć. Przepraszam za głosy. Dobra, pójdziemy sobie tutaj na krzesło i ja sobie to zaznaczę, że jest zrobione. Jakoś. Naprawdę przepraszam za te głosy, no ale tak wyszło. No, kiedyś jeszcze zrobimy dalej, bo już się długo nagrywa. A nie chcę robić długich filmików, bo wy pewnie też nie chcecie długich oglądać, także myślę, że w jakimś miejscu ładnym się pożegnamy. No, na przykład tak jak zawsze się żegnamy na mojej kołdrze. No, także subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i oglądajcie moje filmy. Pa, pa! Zostaw łapkę w górę pod filmikiem.